Media początkowo mówiły, że Donald Tusk nie ingeruje w spór, że pozwala swoim ludziom samodzielnie rozgrywać karty. Ale potem wyszło na jaw, że to właśnie on, Tusk, dał Kierwińskiemu zielone światło, by uderzyć w Trzaskowskiego. Czyli cały atak był nie tylko dozwolony, ale wręcz inspirowany przez lidera partii. A potem stało się coś, co pokazuje, w jakim stylu Tusk prowadzi politykę. Gdy cała sprawa wymknęła się spod kontroli, gdy wokół nocnej prohibicji zrobiło się zbyt głośno, Tusk nagle wystąpił i powiedział, że jest niezadowolony z tego, jak cała sytuacja wygląda. Zaczął mówić o problemie alkoholizmu w Polsce, że trzeba walczyć z patologiami, że polityka powinna być mądra i odpowiedzialna. Brzmiało to jak moralizatorski wykład, ale w rzeczywistości był to zimny prysznic dla obu stron konfliktu. I właśnie tu widać całą strategię. Najpierw pozwolił Kierwińskiemu uderzyć w Trzaskowskiego, żeby go osłabić. A potem sam podważył działania Kierwińskiego. Efekt? Obaj, i Trzaskowski, i Kierwiński, zostali osłabieni. A Donald Tusk, jak zawsze, wyszedł na tego, który stoi ponad sporem. To klasyczna metoda rządzenia przez dzielenie. Tusk nie toleruje w swojej partii zbyt silnych osobowości. Każdy, kto zaczyna rosnąć w siłę, kto zdobywa popularność, natychmiast staje się dla niego zagrożeniem. I wtedy zaczyna się proces stopniowe osłabianie, odbieranie inicjatywy, podcinanie skrzydeł.